Obejrzałam przed sekundą TikToka kobiety, która mówi, że na 10 facetów, z którymi się umówiła na randki, tylko dwóch miało samochód albo prawo jazdy. I leci w całą tyradę dotyczącą tego, jakie to jest dziwne, że nieposiadanie auta oznacza, że ktoś nie myśli poważnie o przyszłości. Do tego stopnia, że potem i w tym TikToku, i w opisie daje radę, że dziewczyny, uważajcie, jak się z kimś spotykacie, czy ta osoba ma prawo jazdy i samochód, a inaczej to do kosza. I opowiada o tym, że ona na pierwszej randce to próbuje wybadać, czy ktoś ma to auto i prawko, że pyta, o jak tam były korki, jak dojazd. Skręca mnie. I potem bomba, że ona tym facetom bez samochodu ostatecznie, bo już jest taka wkurzona, mówi, że no a kto mnie na porodówkę zawiezie? No na pewno nie żaden z tych 10 typów, bo oni po siódmym pytaniu o prawo jazdy już się próbują jakoś z tej randki wymigać. Ona w tym filmie mówi, że jak w ogóle można nie mieć samochodu w wieku 30 lat. I ktoś jej w komentarzu napisał, że jak można w wieku 30 lat chodzić na randki z 10 różnymi facetami i dalej nie mieć męża. Normalnie nie jestem fanką takich komentarzy, ale tutaj był kurde trafiony, no bo idziemy w dwa takie stereotypy wypracowane przez społeczeństwo, które nie mają tak naprawdę żadnego znaczenia. Ja na przykład w ogóle nie rozumiem argumentu, że trzeba mieć auto, bo tak. Ja jestem miastowa, lubię mieszkać w centrum miasta, jak szukam mieszkania, to specjalnie wybieram sobie taką okolicę, żeby móc wszędzie dojść na piechotę i do spożywczego, i na siłownię, i do paczkomatu. Oprócz tego mamy w Polsce bardzo dobrze rozwiniętą komunikację miejską. Posiadanie samochodu naprawdę nie jest niezbędne i nie było od wielu, wielu lat. U nas jest tak, że i ja, i mój partner mamy prawo jazdy od 18 roku życia, no bo kiedyś tak się robiło, że tak naprawdę jak tylko możesz, to idziesz i robisz od razu. Ale żadne z nas nie jeździ, bo nie ma takiej potrzeby zwyczajnie. Ja ostatni raz byłam za kierownicą w 2019 roku. Potem ona daje taki argument, że jak weźmiecie sobie typa, który nie ma teraz samochodu, to potem jak będziecie mieć dzieci, to tylko wy będziecie te dzieci wozić do przedszkola. Słyszeliście kiedyś o czymś takim jak zmiana zależnie od sytuacji? Czyli, nie wiem, jeżeli jesteście singlem, to sobie mieszkacie w dwupokojowym mieszkaniu, a potem jak macie żonę i dziecko w drodze, to się przeprowadzacie do większego mieszkania, bo się wasze okoliczności zmieniają. Idąc jej tokiem rozumowania, to jako 25-letni singiel powinno się już mieszkać w ogromnym domu, bo chce się za 10 lat mieć trójkę dzieci. No come on, wiecie, że jeżeli jakiś punkt widzenia sprawia, że ja mam ochotę bronić mężczyzn, to to musi być naprawdę dziwny take.